Cześć dializiaki! Dzisiaj powiem do Was trochę na temat tego, w jaki sposób interpretować wyniki badań. Bo musicie pamiętać, że na tych wszystkich wydrukach, które dostajecie na stacji dializ, a przynajmniej powinniście, te normy, które są napisane obok, one nie są dla osób dializowanych. Ubolewam nad tym, bo byłoby dużo łatwiej, gdyby ktoś raz w tych laboratoriach zrobił taką dodatkową, no to, to by musiał jakiś informatyk zadziałać, zrobić dodatkową kolumnę, że jakby wrzucało tam z automatu wszystkich dializowanych, wtedy te normy byłyby podpisane pod nas, ale tak nie jest. No dobrze, ale te, jak odbierać takie wyniki i nie zwariować? Musicie mieć świadomość tego, że są takie y, stężenia pewnych substancji, które już w naszym przypadku nie mają żadnego znaczenia i nie trzeba się nimi denerwować. I tutaj najprostszym y, przykładem, jaki mogę Wam podać, będzie poziom kreatyniny. Ludzie, którzy bardzo długo chorują na niewydolność nerek, zanim trafią na dializy, czasami jest to kilkanaście lat, tak, albo i kilkadziesiąt, bo zdarzają się i takie przypadki, są przyzwyczajeni do tego, że wynik kreatyniny bardzo dużo znaczy, że od tego zależy, w którym momencie lekarz mówi, że no, to już się pogorszyło na tyle, że jest to stadium czwarte, proszę się przygotować psychicznie na to, że będzie trzeba w przyszłości wskoczyć na dializy. Później, kiedy ta kreatynina jest już naprawdę wyższa, dużo ponad normę, słyszymy, że trzeba już wytworzyć przetokę, żeby nie było za późno. Więc to brzmi groźnie, taka kreatynina. I teraz taka osoba trafia na dializę i wy nie wiecie, co teraz z tą kreatyniną. Otóż nic. Ona już nie jest dla nas groźna. Nic gorszego niż dializy się z tego powodu nie wydarzy. Nie patrzymy na wynik kreatyniny. Nie wiem w jakim celu, ale czasami jest ona oznaczana w niektórych stacjach, niektórych nie. Natomiast ja potem dostaję maile od Was z pytaniem, kreatynina jest taka wysoka, co robić, jak ją obniżyć? Nie możemy jej obniżyć. Jeżeli nerki są już niewydolne, to jedyna opcja, w której możemy obniżyć poziom kreatyniny, to jest przeszczep. I tylko wtedy ta kreatynina z powrotem zaczyna mieć dla nas znaczenie i to kluczowe. Kolejna rzecz, o jakiej chciałam powiedzieć, to hemoglobina.
My nigdy nie będziemy mieli, to znaczy to się może zdarzyć, że ktoś będzie miał kreatyninę na, przepraszam, hemoglobinę na poziomie czternaście, tylko że to nie jest dla nas korzystne. Owszem, to pewnie miałoby jakieś wymierne korzyści, jeżeli chodzi o takie normalne, codzienne życie, samopoczucie, siłę. Natomiast zbyt wysoka hemoglobina w naszym wypadku, ona nadal jest u zdrowego jako prawidłowa, ale u nas już będzie za wysoka i to powinno być maksymalnie między jedenaście a góra dwanaście, ze względu na to, że im wyższa hemoglobina, tym większe ryzyko powstawania skrzeplin w przetoce. Jest też ryzyko tego, że będzie się cewnik zapychał i w momencie jak się tak hemoglobina tak mocno podniesie, czasami to się dzieje przez przypadek, bo ktoś dostaje E P O i bardzo długo to rośnie, rośnie, rośnie i ona nagle wystrzeli. To, to się zdarza. Ale y, wtedy robi się coś takiego jak upuszczanie krwi, w sensie nie dostajemy już tej krwi z powrotem z tych drenów po dializie i odstawiany jest zastrzyk E P O. Natomiast trzeba to kontrolować. I chciałabym bardzo powiedzieć Wam, że nie musicie się przejmować tym, że to ogarną za Was lekarze i będą wiedzieli, co kiedy robić. Niestety, jak pokazują maile od Was, Wasze historie, to z jakimi problemami się do mnie czy do Gosi zwracacie, to świadczy o tym, że niestety, ale musimy się troszeczkę pilnować sami, poupominać może o to, żeby hemoglobina była sprawdzana częściej, zwracać na to po prostu uwagę i mieć to pod kontrolą, żeby nie było tak, że na przykład nie ma waszego lekarza prowadzącego, jest inny przez tydzień czy dwa tygodnie nawet i y, kiedy on wróci, ten wasz lekarz, to, to już będzie na przykład taki moment, ja oczywiście nikomu nie życzę, ale to się może zdarzyć, że hemoglobina nagle zatka przetokę, w sensie, że tam się zrobią jakieś skrzepy. No i wtedy jest problem, bo trzeba coś z tym robić, no ratować tą przetokę, żeby ona nie stanęła. To tak samo jak macie zbyt wysokie lub zbyt niskie ciśnienie, to również może wpłynąć na przetokę i trzeba tego pilnować, żeby ciśnienia nie były zbyt niskie i zbyt wysokie. Dobrze, kolejny parametr, jaki chciałam omówić, co to było? Aha, no wiadomo, nasza podstawa, czyli te wszystkie elektrolity, potas, fosfor, sód. Um, tak, jeżeli chodzi o sód, norma dla zdrowego człowieka jest sto trzydzieści sześć do stu czterdziestu pięciu. Natomiast, żeby nam nie leciało w dół mocno ciśnienie, to fajnie jest mieć sto czterdzieści.
To się mieścimy w tej normie. Ja Wam powiem z mojego doświadczenia, że im niższy sód, bo ja często mam na granicy tej niższej, że, że ledwo co tyle mam lub mam poniżej. I ja się wtedy bardzo słabo czuję, nie mam siły chodzić, także zaraz wtedy zwracam uwagę na sód i jakoś to się wyrównuje. To, yy, to jest takie zgubne trochę, bo w momencie, kiedy ja muszę sobie tego sodu troszeczkę dodać, to yy, no, zwiększam yy, podatność na pragnienie, bardziej mi się będzie chciało pić, bo im wyższy sód, tym bardziej chce się pić. Ale nie warto mieć zbyt niskiego sodu, na to też zwracamy uwagę. Potas. No i tutaj mamy takie widełki i piszę między trzy i pół a pięć przecinek jeden. I my tu będziemy mieli zawsze strzałkę do góry, zawsze. No chyba że ktoś jest tym szczęśliwcem, że jest niskopotasowy, bo to też się zdarza. Ale osiemdziesiąt procent dializowanych jednak musi uważać na potas i ten wskaźnik potasu bezpiecznego dla nas to jest pięć przecinek pięć. Nie pięć przecinek jeden jak u zdrowych, tylko pięć przecinek pięć. Fajnie by było, gdyby tutaj była taka kolumna dopasowana do dializowanych. Mam nadzieję, że to kiedyś nastąpi, bo ja mogę do Was mówić, mogę Wam tłumaczyć i część z Was mnie zrozumie, ale są takie osoby, które nadal nie będą wiedziały, o czym ja mówię i będą się denerwowały, bo tutaj jakieś ptaszki są, czyli bardzo straszne wyniki. Tak samo jak mamy tutaj w tej całej hemoglobinie te wszystkie ptaszeczki. To jest wszystko od niewydolności nerek, te mm, płytki krwi, M C V, M C H, to wszystko jest związane z naszą chorobą nerek. Więc tu nie panikujemy na te strzałki góra-dół, góra-dół, prawie na całą stronę. Następna rzecz, fosforany. No i co? Mamy między dwa i pół a cztery i pół normę. Ja mam w tej chwili pięć przecinek zero i to jest bardzo dobry wynik, bo to jest prawie jak u zdrowego człowieka. Ale żeby to osiągnąć, trzeba się naprawdę postarać. Trzeba wiedzieć, co ma ile fosforu, fosforanów, co je, żeby nie jeść żywności przetworzonej, napoi gazowanych. Ja wszystko, co zawiera bardzo dużo potasu, fosforu, to jest wszystko w tych tabelkach, które dla Was przygotowałam i wysyłam. Tam jest bardzo dużo produktów objętych tym wyszczególnieniem, ile macie w stu gramach i łatwo się robi w głowie taki porządek na zasadzie, aha, to ma dużo fosforu, czyli na przykład co się Wam powinno kojarzyć z dużą ilością fosforu, to jest Coca-Cola i wszelkiego rodzaju słodycze.
Chipsy, żywność przetworzona, ale także indyk ma dużo więcej fosforu i ryby. Tylko że to nie jest tak, że my mamy rezygnować z tych ryb i z tego indyka. Trzeba to jeść, bo to jest bardzo wartościowe źródło białka, które jest u nas potrzebne bardzo. Przy okazji powiem Wam, że dializowany powinien spożywać na dobę trzy przecinek pięć grama białka na każdy kilogram swojego ciała. To sobie zapiszcie gdzieś. Warto to stosować, bo powiem Wam, że to przynosi niewymierne korzyści. Człowiek się czuje silniejszy, naprawdę, jeżeli to, to białko uzupełnia. Także fosforany zawsze będziemy mieli jakby poza tą, poza tymi widełkami, które są tu napisane. To jest analogicznie tak samo jak z każdym innym badaniem, bo to są normy dla ludzi zdrowych. Wapń. Jeżeli wapń jest za niski, to fosforany będą za wysokie. Jeżeli fosforany są w normie, to i wapno prawdopodobnie jest w normie. To jest właśnie to, w jaki sposób możemy sobie radzić z tymi fosforanami z ryb, czy z indyka, czy z nabiału, bo w nabiale też jest sporo fosforu. Yy, musimy pamiętać o tym, o czym ja Wam ciągle przypominam, o tym wapnie. I jak ja słyszę, że ktoś yy, je tylko kalperos, to jestem trochę załamana i nie dziwię się, że później dostaję e-maile, że ktoś sobie nie radzi psychicznie, że jest rozbity, że ma stany lękowe, że nie może spać. To są wszystko objawy zbyt niskiego poziomu wapna. I to nie jest tak, że wapno jest odpowiedzialne tylko za kości i yy, ewentualnie w tą stronę to, to ludzie myślą, oj, mam nis-, niższe wapno, no to, to może, mogę się szybciej połamać, czy później będę się trudniej y, zrastać. To nie na tym polega. Y, moi drodzy, fosfor i wapń to jest bardzo ważne u nas, żeby ta równowaga fosforowo-wapniowa została jak najbardziej możliwie dobrze zachowana i my potrzebujemy wapna także po to, żeby oddychać, bo jeżeli jest zbyt niski poziom y, wapnia, no to nawet mięśnie oddechowe po-, potrafią dostać paraliżu. Można się udusić od tężyczki utajenionej. I to jest właśnie bardzo niskie stężenie wapnia we krwi. Zwróćcie też uwagę na to, że wapno, które jest badane ze krwi, tutaj na tych wynikach, ono będzie wyższe niż jest w rzeczywistości. Już tłumaczę dlaczego. W organizmie jest to tak wymyślone, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent wapna znajduje się w naszych kościach.
W momencie, kiedy w krwi krąży jeden procent i okaże się, że na przykład mamy pobrane w tym dniu badania i w badaniach wapno wyjdzie nawet w normie, a Wy możecie nadal odczuwać, przepraszam, nadal, nadal możecie odczuwać yy, te wszystkie objawy, które świadczą o tym, że ono jest za niskie, ponieważ organizm jest tak skonstruowany, że jak mu zabraknie we krwi wapna, to on się nie upomni inaczej, jak zabierając sobie to wapno z kości. A my nie jesteśmy w stanie zbadać sobie, ile mamy wapna w kościach. Znaczy jesteśmy, ale nie podczas dializ i tych rutynowych badań comiesięcznych. Można tutaj się pokusić o to, żeby sobie zrobić dodatkowe badania na tą tężyczkę utajoną, bo to jest bardzo ciężki stan i on w tym cięższym stadium może prowadzić nawet do zgonu, bo dochodzi do skurczu krtani, skurczu mięśni oddechowych, człowiek się po prostu może udusić. Od czego? Od za niskiego wapna. Ale zazwyczaj, bo na dializie też w koncentracie jest wapno i ono jest mniej więcej do nas dopasowane. Wiadomo, że, że to powinno być częściej kontrolowane moim zdaniem, bo, bo to się naprawdę bardzo różni, ale y, dzięki temu dializowani jakoś tak są w stanie to wapno sobie wyrównać, bo tu mają w koncentracie trochę, więc do końca im się ono, no ono się wypłukuje, ale w koncentracie dostajemy. Y, I możemy też swoimi preparatami to wapno podwyższać. I teraz wapno i fosfor to jest taki team, oni działają razem. W sensie, że jeżeli chcemy obniżyć fosforany, to musimy podnieść wapno. Chyba że jakimś cudem ktoś ma za wysokie wapno. Wtedy jest problem i wtedy już trzeba będzie odstawić tą witaminę D aktywną, którą bierzemy na wieczór. Ale w większości przypadków te wapna są u nas niskie i to jest już wpisane w naszą chorobę, że to wapno będzie niskie. Natomiast no, to nie jest tak, że się można nim nie przejmować, bo ono jest niskie, więc okej. I ktoś powie, że a tam wyniki ma spoko, bo stwierdzi, że to wapno jest spoko, trochę niskie, ale co to takiego? No zastanów się, czy ty się dobrze czujesz, czy dobrze śpisz, czy masz kontrolę nad swoimi nerwami, czy nie ma parastazji w rękach, w nogach, takiego innego typu niż te, które występują przy wyż-, wyższym potasie. No i warto się temu wapnu przyjrzeć, zwłaszcza że u nas często występuje, ja też to mam, nadczynność przytarczyc. To u dializowanych jest też taka rzecz wpisana w, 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 w tą chorobę, w, w, ten, w to leczenie nerkozastępcze. I niektórzy dostają na to preparaty, bo to trzeba być w programie i wtedy ten preparat się dostaje, na przykład Mimparę, o ile nie przeinaczyłam, nazwy. W każdym bądź razie warto się tematowi wapna przyjrzeć bliżej. I to, co dostajemy w Calperosie, owszem, to jest kalcjum karbonat, bo dla nas najlepszy będzie albo octan wapnia, bo niektórzy to stosują i wiem, że bardzo dobrze im to działa, albo tak jak ja na przykład mam kalcjum karbonat, co oznacza, że to jest strącony węglan wapnia. Natomiast teraz to przestało być w Polsce refundowane. Mieliśmy to na dwa ryczałty i można było sto sześćdziesiąt gram dostać za około trzydzieści dwa złote. W tej chwili jest to koszt ponad dwieście złotych, więc to jest kwestia tego, kogo na to będzie stać. I jest jakiś zamiennik, no ale najle-, najlepiej się pytać po prostu o kalcjum karbonat, może y, powiedzieć o jakiś, jakiś tańszy zamiennik, bo osteopat, czy jakoś tak się nazywa, taki jest podobny do Calperosu, cenowo lepiej wychodzi, no i lepiej działa. Także warto się przyjrzeć temu wapnu. No dobra, tu skończyłam. No i mocznik. Mocznik. No mocznik macie dwa wyniki. Jeden jest przed dializą, drugi jest po. I tutaj akurat zawsze będziemy mieli za wysoki, to nie ma cudów, chyba że ktoś jest na przykład po przeszczepie wątroby, to będzie miał mocznik zupełnie inny, ale to już inaczej się oblicza, inaczej się na to patrzy. Jeżeli ktoś się tylko dializuje i ten mocznik będzie za niski, no to, to znaczy, że nic nie je. <laughs> Mocznik, żeby mieć za niski, to trzeba być mistrzem, naprawdę. Mocznik się podwyższa od mięsa i od jogurtów, kefirów, twarogów, od takich rzeczy, od nabiału ogólnie. Ale to nie jest tak, że nie możemy tego jeść. My musimy to jeść, bo to jest dla nas białko, z tym, że po prostu staramy się nie przekraczać jakichś takich mega wysokich tych moczników. Ja się staram oscylować w okolicy wyniku przed dializą sto. To wtedy dobrze się czuję, nie odczuwam skutków tego mocznika, nie mam takich bóli w nogach, w kolanach zwłaszcza. No i w ogóle mocznik potrafi namieszać w psychice. Ja to przeżyłam, nawet wzięto mnie za opóźnioną w rozwoju i wszystko przez mocznik, z którym chodziłam przez pół roku i on już był w mózgu. Także sama byłam szczerze zdziwiona, że mocznik może coś takiego człowiekowi zrobić. No i ważne jest przy moczniku to, żeby po ten wynik po dializie ten mieścił się już w normie dla osób zdrowych. Ciekawostka. Wtedy będzie dla nas najlepsza opcja. To są wszystkie badania, które ja teraz miałam. Pewnie jak będą te półroczne, zrobię kolejny odcinek i opowiem Wam o tej szerszej gamie, bo tam będzie też jakaś wątroba, jakiś te parathormon i, i jakieś inne. Ja już w tej chwili nie pamiętam, a Sorry, ale ja mam A D H D, więc nie znajdę w tej chwili tych wyników tak na szybko. To jest to, o czym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, w jaki sposób czytać swoje wyniki badań, zawsze służymy pomocą. Macie do wyboru: albo piszecie do mnie na dializatoniewyrok małpa gmail kropka com albo wsparcie dializowanych małpa gmail kropka com. Tam poza mną odpowiadać na maile będzie także Gosia Dworniak, która jest moderatorką i administratorem na czacie Grupa Wsparcia dla Dializowanych. Warto pytać, nigdy nie myślcie, że wasze pytania są głupie. Owszem, czasami zdarzają się takie, że ja nawet siedzę i myślę, jak to jest możliwe, że ktoś tej osobie nie wytłumaczył tak prostej rzeczy, ale potem sobie przypominam, że nefrologia w Polsce jest na bardzo słabym poziomie, z kilkoma wyjątkami, które ratują tą całą sytuację, ale im więcej czytam od Was maili, tym bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że trzeba o tym mówić. Dlatego właśnie wróciłam na YouTube'a z takim dłuższym nagrywaniem. No i co? Aha, właśnie, co? Chciałam Wam też powiedzieć, że bardzo dziękuję moim patronkom, które postanowiły mnie wesprzeć na Patronite. Będzie mi bardzo, bardzo miło i będzie to dla mnie duże wsparcie, jeżeli zdecydujecie się zostać moimi patronkami lub patronami. I dziękuję również osobie, która wykupiła mi trzy kawy na Buy Me Coffee. Bardzo mi to pomogło w tym momencie akurat. Ja w tej chwili nie pracuję, nie mam też renty, więc skupiłam się teraz na działalności w sieci. Nie, nie tylko tutaj, próbuję sobie też to w inny sposób ogarnąć, ale no dzięki Wam być może uda mi się chociaż trochę opłacić serwer podcastu Dializa to nie wyrok. Ja go przez cztery lata opłacałam sama, natomiast teraz jest to niemożliwe. W tej chwili ym, kończy się już zbiórka, za dwa dni będzie jej zamknięcie. Na razie uzbierałam tylko chyba dwadzieścia procent z całej kwoty, którą potrzebuję, ale i tak bardzo Wam dziękuję za chociaż to. Chociaż na jakiś czas to starczy. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze się dorzucić do zbiórki, to ja pod tym filmem pozwolę sobie wrzucić wszystkie potrzebne do tego linki. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę Wam miłego wieczoru i dobrego startu w nowy tydzień. Trzymajcie się, dializiaki. Pa!